Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison.
11 czerwca obchodzimy wspomnienie świętego Barnaby, apostoła. Barnaba urodził się na Cyprze, w żydowskiej rodzinie z pokolenia Lewiego. Jego właściwe imię brzmiało Józef, ale apostołowie dali mu przydomek Barnaba. Według Klemensa Aleksandryjskiego i Euzebiusza Barnaba miał należeć do grona 72 uczniów Pana Jezusa. Był krewnym świętego Marka Ewangelisty, dlatego święty Paweł nazywa go kuzynem ewangelisty. Barnaba zapewne ze świętym Pawłem przybył do Jerozolimy, aby u stóp Gamaliela, znanego rabina, uczonego żydowskiego, pogłębiać swoją wiedzę w zakresie religii mojżeszowej. Dzieje apostolskie wspominają, że Barnaba sprzedał całą swoją ziemię, którą posiadał, a pieniądze ze sprzedaży przyniósł i złożył u stóp apostołów. O powadze, jakiej zażywał wśród apostołów, świadczy to, że Barnaba przygarnął świętego Pawła po jego nawróceniu i dopiero z Barnabą Paweł mógł pójść do pozostałych apostołów. Wraz ze świętym Pawłem Barnaba udał się do Antiochii, gdzie pozyskali wielką liczbę wiernych dla Chrystusa. Był to rok 42 po narodzeniu Pana Jezusa. Barnaba i Paweł swoje nauczanie kierowali najpierw do Żydów. Kiedy jednak ci ich odrzucili, poszli do pogan. Aby jednak neofitów nie zrazić, nie nakładano na nich żadnych obowiązków prawa mojżeszowego, a żądano jedynie, by dawali świadectwo Chrystusowi przez przyjęcie chrztu i życie zgodne z Ewangelią. Wieść o tym dotarła jednak do gminy jerozolimskiej, która pilnie przestrzegała prawa mojżeszowego. Barnaba po raz pierwszy wprowadził Pawła do gminy żydowskiej. Obaj apostołowie bronili tam swojego kierunku działania wobec nawróconych z pogaństwa. Sprawę na Soborze Jerozolimskim rozstrzygnięto na korzyść Barnaby i Pawła. Ustalono wtedy, że wolno nawracać pogan, kiedy w danym mieście Żydzi nie przyjmują nauki Chrystusa Pana oraz że nawróconym z pogaństwa nie należy narzucać obowiązku zachowywania prawa mojżeszowego. Barnaba był człowiekiem dobrym, pełnym Ducha Świętego i wiary. Razem ze świętym Markiem jako towarzysze świętego Pawła udał się w pierwszą podróż misyjną na Cypr, a stamtąd do Azji Mniejszej. Barnaba zamierzał wraz z Pawłem udać się w drugą podróż misyjną. Doszło jednak do konfliktu, gdyż Paweł stanowczo sprzeciwił się, by w tej podróży brał udział również Marek, który w czasie pierwszej wyprawy samowolnie ich opuścił. Barnaba w tej sytuacji wycofał się i powrócił z Markiem na Cypr, gdzie kontynuowali pracę apostolską. Od tego momentu giną wszelkie informacje o Barnabie. Według podania miał pozostać na Cyprze jako pierwszy biskup i pasterz tej wyspy. Miał też działać w Rzymie, Aleksandrii i Mediolanie. Około roku 60 na Cyprze, w mieście Salaminie, poniósł wedle tego przekazu śmierć męczeńską przez ukamienowanie.
Jak mówi podanie, za cesarza Zenona w roku 488 odnaleziono relikwie świętego Barnaby. Miał on na piersiach Ewangelię świętego Mateusza, którą sam własnoręcznie dla swojego użytku przepisał. Jak wielką popularnością cieszył się w pierwotnym chrześcijaństwie święty Barnaba, świadczą liczne dzieła jemu poświęcone. Kult świętego Barnaby był już w czasach apostolskich tak wielki, że tylko jemu jednemu z uczniów dzieje apostolskie nadają zaszczytny tytuł apostoła. Barnaba jest czczony jako orędownik podczas kłótni, sporów, smutku oraz burz gradowych. W ikonografii święty Barnaba przedstawiany jest jako starszy mężczyzna z długą brodą, w tunice i płaszczu albo w szatach biskupich, czasami jako kardynał. Jego atrybutami są ewangeliarz, zwój pergaminu, gałązka oliwna, halabarda oraz model kościoła. Módlmy się. Boże, Ty przeznaczyłeś do nawrócenia pogan świętego Barnabę, męża pełnego wiary i Ducha Świętego. Spraw, aby Twój Kościół słowem i czynem wiernie szerzył Ewangelię Chrystusa, którą apostoł odważnie głosił. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Exaudi nos, Christe exaudi nos, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison.